Cześć kochani, witam Was w kolejnym filmiku na moim kanale. Dzisiaj przychodzę do Was z room tourem. Yy, pokażę Wam swój pokój, jak mam go urządzonego. Także jeśli chcecie zostać dłużej, to koniecznie zostawcie subskrypcję na tym kanale oraz kciuka w górę, jeśli ten filmik będzie się Wam podobał. I już bez przedłużania zapraszam Was do oglądania. Także tutaj mamy wejście do pokoju. Tak wygląda mój pokój w całej okazałości. Po lewej stronie mamy szafę oraz taki mały mebelek, komodę, telewizor, tutaj jakiś stoliczek oraz łóżko. Więc może zaczniemy od tej, szafe-, tej szafeczki. W sumie to nie jest do końca szafeczka. Tutaj stoi kominek, jest on z Rossmanna, a tu jakaś podkładka chyba z Agaty Meble. Stoliczek taki jest z um, Ikei. Um, tutaj między e, górą a dołem mamy e, dwie pary butów, które mi się nie mieszczą już w szafie, a tam e, rzeczy do telewizora, ale nie znalazły miejsca, więc muszą tam leżeć. Następnie przechodzimy do szafy. Tutaj ja. <laughs> E, szafa jest bardzo duża, trzydrzwiowa, z szufladkami na dole. E, w pierwszej części mam takie podstawowe rzeczy. Tutaj są piżamki, z tyłu stroje na W F, chociaż teraz nie chodzimy do szkoły ani nie ćwiczymy. E, bluzy z tyłu i tutaj jakieś bluzeczki e, tak po domu. Następnie mam e, bluzki takie wyjściowe. Tutaj dwa rządki na krótki rękaw i tam jakieś na długi. Tutaj mam wszystkie moje buty upchane po sam e, koniec. I tutaj mam właśnie buty sportowe. Dajcie znać, czy byście chcieli filmik z moją kolekcją butów. Następnie mam um, różne takie pierdółki, starego laptopa i rzeczy do hybryd. Ale to nie koniec, ponieważ tutaj jeszcze w tej szufladzie mam lakiery hybrydowe oraz tutaj jest frezarka taka mała, podręczna. Lakiery, jakiś tam aceton, zmywacz do paznokci. Także tak to się prezentuje. Następna część szafy y, to jest tutaj za lustrem i za tymi drzwiczkami oraz na dole tutaj. Y, na dole mam y, kolejno y, bieliznę, tutaj skarpetki. No i tutaj się otwiera.
I to jest e, część z kurtkami, z różnymi sukienkami, bluzami, a u góry mam spodnie i jakieś takie rzeczy, w których nie chodzę, albo chodzę czasami. E, dresy jeszcze i e, tam z tyłu są e, różne spodenki krótkie i tak dalej. Tutaj właśnie mam te kurtki i bluzy, a niżej mam e, puzzle, jakieś gry, torebkę e, i jeszcze tam plecak, e, ale to już stary na różne wyjazdy. I chciałabym Wam pokazać moją ostatnią zdobycz, w sumie dwie zdobycze. Jest to taka kurteczka koszulowa z Zary. Naprawdę świetnie się prezentuje. Jest w rozmiarze M i zapłaciłam za nią nie sto dziewięćdziesiąt dziewięć, tylko osiemdziesiąt dziewięć dziewięćdziesiąt dziewięć, ponieważ była na przecenie. I następną rzeczą, którą również upolowałam, jest taka kurteczka z Zary, z ekoskóry, troszeczkę krótsza, ale do bluzy czy do jakiegoś dresu naprawdę super się prezentuje. Ok, i następnie przechodzimy do takiego kącika w sumie bardziej <laughs> rozrywkowego. Tutaj mam telewizor. E, tak on wygląda, a na e, komodzie, o, to znowu ja i brudne lusterko, mam lusterko, e, cotton ballsy oraz perfumy i zdjęcie z chłopakiem. Zegarek czasami tu leży. Następna szuflada, która e, no <laughs> tutaj jest zawsze rozgardiaż. E, jest z kosmetykami, e, z różnymi kablami, e, woskami i różnymi podgrzewaczami. W pierwszej części mam wszystkie swoje kosmetyki, tutaj od pomadek, tutaj pędzle, które muszą e, iść do umycia, ale na razie je jeszcze tutaj włożyłam. E, podkłady, pudry, tu jest taka kosmetyczka, gdzie mam resztę kosmetyków. E, tutaj do sztucznych rzęs rozczesywania, szczotka, a tutaj mam dwie swoje paletki, no i krem do rąk, mgiełka z Victoria's Secret. Dalej mam mgiełki z Avonu oraz tonik z Hello Body oraz nowość, którą używam, to jest Fluff Raspberry Music e, Nourishing Face Milk. E, I tam e, gąbkę do mycia. Tutaj są kable, więc e, <laughs> nie muszę za dużo tłumaczyć. To są po prostu takie e, rzeczy w sumie pierwszej potrzeby, jakieś kolczyki i tak dalej. No i tutaj właśnie mam woski, e, jakieś tam pojemniczki.
I już na dole komody znajduje się strefa taka naukowa. Tutaj mam e, wszystkie książki, które mi są potrzebne, zeszyty e, oraz książki, które będą mi potrzebne e, do egzaminów zawodowych oraz do matury, bo w przyszłym roku będę pisała maturę. E, Także pewnie w sierpniu, <laughs> jak będę nagrywała, e, pojawią się odcinki z mm, przygotowania się do e, ostatniego roku w szkole. I niżej mam książki, które teraz czytam. Tutaj jeszcze coś od telewizora. Tutaj są takie książki, które ostatnio kupiłam, no i drukarka. Także tak by to się to prezentowało. Następnie przechodzę tutaj do tego kącika. Ostatnio mogliście zauważyć, że kupiłam, w sumie dostałam bluzkę z P L N-ów i ten karton sobie zostawiłam, bo bardzo ładnie się prezentuje. Tutaj mam jeszcze koszyk od rowerka oraz puzzle, które muszę oddać, ponieważ nie są moje. Następnie przechodzimy do kącika wypoczynku. Tutaj mam stolik, na którym stoi świeczka, już naprawdę <laughs> długo ona tutaj stoi, muszę kupić kolejną. Zdjęcie z chłopakiem, pilot telewizora, no i łóżko. Tutaj zawsze mam kocyk, sobie zawsze odpoczywam. Także no tak wygląda kącik wypoczynkowy. Także jeśli możecie zauważyć, mój pokój nie jest jakoś duży, jest dosyć mały, nie ma tutaj biurka, chociaż zastanawiam się nad jego kupnem w miejsce właśnie tej szafeczki. Na razie jeszcze nie, ale może w przyszłości się pojawi, może w przyszłym właśnie roku szkolnym. Także tak się prezentuje mój pokój. Jeśli podobał Wam się ten odcinek, to koniecznie zostawcie łapkę w górę, zasubskrybujcie ten kanał, jeśli chcecie być na bieżąco i do zobaczenia w kolejnym odcinku. Buziaki, pa pa!
Honey, my heart was sitting on a shelf, waiting for you, 'cause there's nobody else. So give me a hand and I'll give you my word. And give me your love and I'll give